Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnych czytaniach miesięcznych. Tym razem mamy miesiąc czerwiec 2021 roku, a ten konkretnie filmik przeznaczony jest dla osób spod znaku bliźniąt. A więc witam Was, drogie bliźnięta, jak zwykle zarówno te zodiakalne, ascendentalne, księżycowe, a jeżeli uważacie, że również wenusowe czy marsowe do Was przemawiają, no to jak najbardziej oczywiście też. Witam wszystkich serdecznie. No i moi kochani, już bez zbędnych słów wstępujących jakichś, po prostu zaczynamy czytanie. A więc rozłożymy sobie karty. Karta główna, rada, ostrzeżenie, co dobrego, co złego, początek, środek i koniec miesiąca. Dobrze, moi kochani. Co my tu mamy? Rozpoczynamy czytanie od spraw związanych z finansami, z pracą, czyli zawodowo-finansowo, tak? W ten sposób. <clears throat> Moi drodzy, główna karta miesiąca to karta, która mówi, że no właściwie jest to miesiąc, który sprawi Wam dużo radości, dużo frajdy, dużo satysfakcji. I myślę, że rzeczywiście będzie wiele takich sytuacji, które po prostu sprawią, że na Waszych twarzach pojawi się uśmiech. Ale pomimo tego, że to jest karta główna, to jednak mamy tutaj też koło fortuny i mamy tutaj też dziewiątkę mieczy. Więc moi kochani, myślę, że jednak ten miesiąc, mam nadzieję, że będzie miał przewagę tej trójki pucharów, tej radości, beztroski, zabawy, spotykania się z fajną atmosferą wokół nas i tak dalej. Natomiast no myślę, że może też mieć jakieś gorsze momenty i wtedy możecie się o coś martwić. O co się możecie martwić, moi kochani? Mamy tu pokazane przemęczenie. Więc być może będziecie mieli na przykład taką sytuację, że będzie naprawdę dużo pracy i szczególnie jeżeli, bo tutaj jest pokazany cesarz, czyli na negatywie, czyli powiedzmy, że szef czy szefowa, no to już płeć jest nieistotna w tym momencie, będzie Wam jakby dokładał być może tych zajęć i będziecie naprawdę czuli się bardzo przemęczeni, bardzo przeciążeni. Natomiast no nie macie w tym momencie jakby, nie wiem, takiej asertywności w sobie, żeby powiedzieć dość, ja mam już dość, tak? Dla mnie to już wystarczy. Na ten moment więcej nie jestem w stanie zrobić. A tutaj być może jest taka sytuacja, kiedy ten człowiek będzie uważał, że jeszcze Wam może coś dołożyć. Okej, jeszcze zrobisz to, jeszcze zrobisz to, a może jeszcze tym się zajmiesz. I myślę, że stąd to będzie takie przemęczenie, które będzie powodowało stres, bo być może te rzeczy, które zostaną Wam dołożone do Waszych zwykłych, codziennych obowiązków i czynności, no nie będą proste, będą powodowały właśnie ten stres. Tym bardziej, że pokazuje się tu karta Księżyca, więc to mogą być rzeczy, których być może jeszcze nigdy nie robiliście, być może to jest coś nowego, być może to jest dla Was droga, której nie znacie. I niestety, ale no szukanie tej drogi przy takim przeciążeniu no nie jest łatwe, tak? Bo jeżeli jesteśmy w takim dużym komforcie emocjonalno-psychicznym, to my wtedy łatwiej mamy iść w nową stronę, w nową drogę i odkrywać to, co nieznane. A jeżeli jesteśmy przemęczeni, przeciążeni, to średnio nam to wychodzi. No więc, moi kochani, może być taka sinusoida, tak? Raz góra, raz dół. Raz będziecie się czuli dobrze, będziecie się czuli docenieni, będziecie się czuli pełni energii i z taką właśnie radością, zapałem, pasją, że tak powiem, będziecie pracować, ale za chwileczkę niestety spadamy troszkę w dół. <clears throat> No jak to w kole fortuny, tak? Wszystko się kołem toczy. Natomiast ważne jest, żeby pomimo tego spadku energii, który możecie odczuwać i tego przemęczenia z drugiej strony, które możecie odczuwać, żebyście jednak no, starali się swoje obowiązki wykonywać sumiennie, sprawiedliwie, uczciwie, tak? Czyli tak jak się należy, bo bardzo możliwe, że ten cesarz tutaj, który, tak jak mówię, jest na negatywie, no będzie bardzo krytyczny, tak? I bardzo będzie wręcz taki poszukujący być może jakichś błędów, będzie Was chciał rozliczyć, będzie Wam chciał być może wytknąć, że to czy tamto nie jest zrobione tak, jak powinno być. Tak? Będzie szukał po prostu takich momentów, aby no, gdzieś tam Wam pokazać, że nie jesteście dobrym pracownikiem. Może tak być. No więc tutaj pilnujcie się, uważajcie, no bo no to też powoduje dodatkowy stres, dodatkowe obciążenie, jeżeli czujemy, że na przykład ten szef czy szefowa, że nam nie ufa, że nas sprawdza, że nas kontroluje, że no, stwarza nam jakieś takie bariery, więc to wszystko razem może powodować zamartwianie się, a wręcz, <clears throat> tak jak mówiłam Te sprawy, o których jeszcze nie wiecie, czyli ta droga być może, której jeszcze nie znacie, może powodować w Was lęki, obawy i będziecie się bali jakby ruszyć do przodu w nowe. Tylko będziecie no, starali się zachować ten status quo, a tak naprawdę być może to wcale nie jest najlepsze rozwiązanie w danej chwili. Więc moi kochani, no dużo tych ostrzeżeń, chociaż tak jak powiedziałam, karta główna to trójka pucharów, czyli karta, która mówi o tym, że będzie radośnie, będzie zabawowo, można powiedzieć, tak? Ale pamiętajcie o tym, żeby tak troszkę zbyt lekko nie podchodzić do swoich obowiązków. No bo tak jak mówię, moglibyście zostać rozliczeni, a niestety na tej pozycji cesarz, on nie będzie dobroduszny i on nie będzie wybaczał jakichś takich, no nawet gdyby to były tylko lekkie błędy czy lekkie niedociągnięcia, to on to wszystko wypunktuje. No więc niestety mogłoby nie być przyjemnie, więc no to takie ostrzeżenie, tak? Dobrze, moi kochani, przejdźmy zatem do spraw miłosnych, sercowych. Jeżeli chodzi o singli, <clears throat> no moi drodzy, no karta główna, tak jak już wiecie, to jest trójka pucharów, czyli można powiedzieć, że właściwie miesiąc pełen zabawy, pełen radości, spotkań być może z przyjaciółmi, spotkań z ludźmi, z którymi się dobrze dogadujesz, z którymi fajnie ci się spędza czas. No to takie nawet imprezy typu, no nie wiem, coś tam możemy sobie pogadać, jakąś lampkę wina wypić, czy coś takiego. Więc no jakby powiem, że przyjemna atmosfera. I tutaj no, przy tej atmosferze zabawy mógłby się pojawić ktoś, kto powiedzmy, że zrobiłby na tobie duże wrażenie takie na poziomie fizycznym, tak? Bo jest to osoba, która wzbudza w nas pasję, pożądanie, namiętność, tak? Coś takiego. Można by nawet twierdzić, że ta osoba mogłaby być ewentualnie spod znaku strzelca, ale to oczywiście niekoniecznie, że ta osoba jest jakimś tam waszym przeznaczeniem, tak? Bo to koło fortuny go przynosi, czyli to jest coś dane od losu, tak? Dane, nawet można powiedzieć, w prezencie od losu. Aczkolwiek z tym prezentem tutaj no nie byłabym przesadnie być może taka happy, ponieważ no jednak mamy tą dziewiątkę mieczy, czyli być może albo ta osoba jest w tej chwili w takim stanie troszeczkę zamartwiania się o coś, takiej gorszej kondycji emocjonalno-psychicznej i być może nawet jeżeli powiedzmy pokazuje tą taką stronę, że się chce zabawić, że chce gdzieś wyjść, że chce porozmawiać i tak dalej, to tak naprawdę chyba ma na ten moment dużo lęków, dużo obaw, dużo jakichś takich problemów wewnętrznych, z którymi no można powiedzieć, że na ten moment nie bardzo sobie radzi.
I myślę, że no to jest taka osoba, która być może potrzebuje na ten moment nawet pomocy, może wsparcia, może bratniej duszy, może rozmowy, a nie wiem, czy to jest dobry moment na to, żeby coś rzeczywiście budować. Więc bardzo możliwe, że możecie kogoś takiego spotkać, kto nie do końca będzie być może kandydatem czy kandydatką do związku, a może z tego się zrodzi jakaś przyjaźń, będziecie mogli rozmawiać, będziecie mogli się wzajemnie wspierać. Być może tak, bo ta osoba no po prostu ma w tym momencie jakiś taki gorszy czas. Więc mogłoby to w ten sposób się nam pokazać. I teraz tak, jeżeli chodzi o związki, o związkowców, więc moi drodzy, no powiem teraz do kobiet może, tak? Partner wasz, twój partner, droga bliźniaczko, pokazuje się jako człowiek przemęczony, tak? Przepracowany, zbyt dużo być może wziął na swoje barki, być może zbyt dużo obowiązków, może odpowiedzialności, może zbyt dużo trudności, po prostu problemów gdzieś tam, które go przygniatają i może mieć taki właśnie dół psychiczny, tak? Bo gdzieś go tam to na tyle dociśnie, że będzie się kiepsko czuł, będzie miał kiepską kondycję, ale równocześnie no w tym cesarzu na negatywie może takie, może no nie chcę tego nazwać, że się wyładuje na tobie, ale może to w ten sposób trzeba powiedzieć, że tak troszkę gdzieś tam te swoje emocje będzie chciał po prostu upuścić i niestety, ale ty możesz stać się no, celem jakby takiego troszkę ataku nawet z jego strony, tak? Więc tutaj z jednej strony to jakby ostrzeżenie, ale też taką mniej świadomość, że jeżeli to się zdarza, czy zdarzy, to nie jest bezpośrednio w ciebie skierowane, tylko to jest jego jakieś tam, nie wiem, wołanie o pomoc, taka próba spuszczenia troszkę powietrza, tak, bo jest bardzo, bardzo napompowany, bardzo nabuzowany. Więc może w ten sposób. No troszkę tak właśnie się pokazuje, że to miesiąc, kiedy możecie być od siebie oddaleni, odsunięci, tak? Nie jesteście blisko ze sobą, tylko raczej w takim troszkę jakby w dwóch torach, tak jakbyście szli, powiedzmy, że obok siebie, ale jednak nie razem, tylko dwutorowo, więc może to tak być. Chociaż oczywiście jakieś momenty namiętne też się będą zdarzać. Oczywiście, że tak. <clears throat> Co tu jeszcze istotne? No, pamiętajcie, moi kochani, koło fortuny zawsze mówi o tym, raz jest dobrze, raz jest źle, raz jesteśmy na wozie, raz jesteśmy pod wozem. I pamiętajcie o tym, że zawsze wszystko się w życiu zmienia, więc nawet jeżeli rzeczywiście jest ten gorszy czas, że czymś się martwicie, coś was przygniata, jakiś stres, być może macie wrażenie, że podjęliście jakąś błędną decyzję, że idziecie w jakimś złym kierunku, Być może nie do końca wszystko jeszcze jest takie dla Was jasne i oczywiste, tak? Bo Księżyc o tym mówi, że pewne rzeczy gdzieś tam są skryte, że wychodzą na wierzch jakieś obawy, jakieś lęki, że nie do końca jakby jesteście tacy osadzeni w rzeczywistości na ten moment. To mimo wszystko, no to koło fortuny mówi tak, że nawet jeżeli się czujesz teraz źle, pamiętaj o tym, że koło fortuny się odwróci i będziesz na wozie. Będziesz niedługo na wozie, więc nawet jeżeli ten czas teraz no jest taki, powiedzmy, troszkę gorszy, odwróci się i będzie po prostu lepiej. No i tego Ci, bliźniaczku, życzę, oby to się stało jak najszybciej. A więc, moi kochani, cudownego miesiąca czerwca, pomimo wszystko, uważajcie na siebie. No i do usłyszenia już wkrótce.